Zapraszam wszystkich serdecznie na premierę mojego najnowszego szlagieru pandemicznego z czasów kwarantanny. Siekiera, motyka, kasza, manna, już mnie kurwia kwarantanna. Siekiera, motyka, łyżka, nóż, weź pierdalaj wirus już... Siekiera motyka róży kolec, z nudów grozi wam pierdolec, siekiera motyka, łyżka nóż, nie pierdolec dopadł już. Siekiera motyka, siana kupa, od siedzenia boli dupa. Siekiera motyka, kwiaty polne, chyba drinka se pierdolne, jak to żyć i o czym śni? Wirus nam nie daje żyć, bo w kościele zakaz być, a do sklepu możesz iść. Siekiera, motyka, trudne chwile, siedzimy tu jak debile. Siekiera, motyka, łyżka, nóż, niepierdolec, dopadł już. Siekiera, motyka, piłka, szklanka, w noc cisza, w dzień łapanka. Siekiera, motyka, srebrno mieć, na dupie w chałupie sieć. Maseczkę na buzie włóż i do sklepu idziesz już kwarantanny mam już dość boli ogonowa kość siekiera motyka ciepła kawa mi się wcale nie poprawia siekiera motyka na tablicy wieście mnie do radecznicy z siekierą z motyką z róży kolcem wirus przegrał bój z pierdolcem a za miesiąc o tej porze mi psychiatra nie pomoże.